Boję się, że Stany-Blog-pl jest pozytywna, jest bardzo ważne na to, żeby można było młodzieży pokazać.
Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Witamy Państwa na Marszu Niepodległości w Zamościu. Zapraszamy do wspólnego świętowania wolności w dniu Narodowego Święta Niepodległości. Ja bardzo proszę młodzież z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 5 w Zamościu imienia Józefa Piłsudskiego o przekazanie małych flag mieszkańcom, tym wszystkim osobom, które zgromadziły się mimo niesprzyjających warunków pogodowych na naszym Marszu Niepodległości, żebyśmy już od samego początku byli udekorowani naszymi najpiękniejszymi barwami biało-czerwonymi. Pod koniec XVIII wieku trzy sąsiadujące z nami państwa, Prusy, Austria i Rosja, inspirując antagonizmy religijne, podzieliły między siebie terytorium Polski. Przez 123 lata nasze państwo nie istniało na mapie Europy. Zaborcy robili wszystko, by ograniczyć język, wymazać tradycję i kulturę Polaków.
Wolność, którą Polska odzyskała po tylu latach niewoli, jest ogromną wartością. Dziś w 105. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości wspominamy słowa Jana Pawła II, który o wolność walczył przede wszystkim słowem. Powiedział: wolności nie można tylko posiadać, ale trzeba ją stale zdobywać, tworzyć. Może ona być użyta dobrze lub źle, na służbę dobra prawdziwego lub pozornego. W dniu Narodowego Święta Niepodległości szczerze życzymy Państwu tu obecnym i wszystkim Polakom dużo szczęścia, wytrwałości ducha, wielu osiągnięć i pokoju, a naszej ojczyźnie Polsce, by zawsze była wolna, niepodległa, silna i suwerenna. Zamojski Marsz Niepodległości rozpoczniemy od złożenia wieńców, kwiatów, zniczy przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Proszę weteranów, parlamentarzystów, władze samorządowe, przedstawicieli instytucji, szkół, organizacji, stowarzyszeń, wszystkich, którzy chcieliby oddać hołd tym, którzy walczyli, by Polska była wolna i niepodległa, o ustawienie się naprzeciw pomnika marszałka Józefa Piłsudskiego. Początkiem ceremonii składania wieńców, kwiatów, zniczy będzie dźwięk werbli.
Szanowni Państwo, przystępujemy do formowania marszu. Marsz Niepodległości. Zamojski Marsz poprowadzi ksiądz Jarosław Feresz. Od lat uczestnik Marszu Niepodległości, proboszcz parafii pod wezwaniem Świętej Bożej Opatrzności. Za nagłośnienie na naszym marszu odpowiada i podjął się tego zadania ksiądz Marcin Dańków, wikariusz tej samej parafii pod wezwaniem Świętej Bożej Opatrzności. Marsz formujemy w ten sposób, że na samym początku idą flagi biało-czerwone niesione przez uczniów Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 5 w Zamościu imienia Józefa Piłsudskiego. Ja z nagłośnieniem ustawiam się obok Meleksu. Bardzo proszę, wyjeżdżamy, Pani Agnieszko. Wyjeżdżamy. Proszę Państwa, podczas naszego Marszu Niepodległości będziemy śpiewać pieśni patriotyczne i wspominać testament ojców wolności. Pieśni patriotyczne na przestrzeni dziejów zawsze podtrzymały na duchu, dodawały nadziei i odwagi. Pieśni Legionu. Ta pieśń była bardzo popularna w okresie międzywojennym. Od roku 1939 piosenka była zakazana pod obiema okupacjami, niemiecką i sowiecką. Renesans przeżywać zaczęła od końca lat 70. Od 2007 roku jest to oficjalna pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego. My pierwsza brygada. Proszę Państwa, w tym samochodzie są jeszcze teksty, które są pomocne przy śpiewaniu piosenek. Jeśli ktoś, tutaj uczennicę widzę, jeśli ktoś z Państwa chciałby śpiewać pełnym głosem, my te pomocnicze teksty w tej chwili dziewczyna, uczennica Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 5 rozda. Rozpoczynamy.
Znowu pójdzie do Europy.
Józef Piłsudski podczas kryzysu strzegł się agendu i szł swoją drogą, służąc jedynie Polsce, milknąc i pracowali, znaleźli się w Polsce w mniejszości. W myśl demokratycznych zasad zostali przegłosowani przez tych wszystkich, którzy w tej pracy dla niepodległości udziału żadnego nie brali. Przed nami utwór Przybyli ułani pod okienko, który w 1916 roku podczas służby wojskowej w Legionach Polskich napisał liczący podobno 6 zwrotek tekst Feliks Gwiżdż, pseudonim Stryk. Bardzo szybko tekst ten zaczął być przez żołnierzy Piłsudskiego uzupełniany nowymi, także tymi o nieco frywolnej treści zwrotkami. Przybyli ułani pod okienko.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, stukają, wołają, już panienko, stukają, wołają, już panienko.
O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie pytaj, melinacy, otwieraj, nie pytaj, melinacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty całe płonie, za nami piechoty całe płonie. O Jezu, a dokąd tu prowadzi? O Jezu, a dokąd tu prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Światowej wojny polsko-bolszewickiej, znana także pod tytułem Rozmaryn.
Dadzą mi konika ci samego. Dadzą mi konika ci samego.
Dadzą mi panienkę z Powiodą z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie ucałuje.
Szanowni Państwo, doszliśmy szczęśliwie mimo niesprzyjających warunków na Rynek Wielki. Jesteśmy przy tablicy upamiętniającej pobyt marszałka Józefa Piłsudskiego w Zamościu 17 października 1922 roku. Bardzo Państwu dziękuję za udział. Naprawdę pogoda nam nie sprzyjała, ale cieszę się z tak licznej obecności Państwa, mieszkańców miasta, powiatu, może turystów. Proponuję, mamy bardzo dobry czas. O 11 rozpoczyna się uroczysta sesja Rady Miasta, później Eucharystia o godzinie 12 w intencji Ojczyzny w Katedrze Zamojskiej, o 13:30 tutaj w tym miejscu rozpocznie się manifestacja patriotyczna, dałby Bóg, żeby już nie padało, a o 17 po południu w Zamojskim Domu Kultury odbędzie się koncert zespołu pieśni i tańca Zamojszczyzna. Proponuję, żeby na koniec zaśpiewać jeszcze raz najbardziej znaną piosenkę My Pierwsza Brygada, stojąc tutaj przy tablicy upamiętniającej wielkiego marszałka. Pięknie dziękuję tym wszystkim, którzy pomogli przy organizacji i cóż powiedzieć na koniec? Hasło Marszu Niepodległości. Jeszcze Polska nie zginęła.
Bardzo. Ja jeszcze tylko poinformuję Państwa, że tutaj na Rynku Wielkim jest wystawa plenerowa przygotowana przez Muzeum Zamojskie oraz pokaz sprzętu wojskowego. Pan Przewodniczący Rady Miasta zaprasza również na sesję władze miasta, na pozostałe części uroczystości. Radujmy się, to jest nasz i składajmy sobie wzajemnie życzenia. Niech żyje wolna, niepodległa Polska. Dziękuję bardzo.
Brawo!
Księdzu Marcinowi, ksiądz Marcin Dańków, boję się, że nie odmienię, zrobił dzisiaj fantastyczną pracę.
Brawo, dzieci!
Bardzo dziękuję za ten trud zabezpieczenia nagłośnienia na Marsz Niepodległości.
Niech pani dużo zdjęć narobi tej młodzieży.
Szczęść Boże.
To przyda nam się w przyszłości.
Tak? No w sumie racja.
Tak. Dobrze, że flagą trzepoczą, jak im każą.